Following the 7.8 magnitude earthquake. And again, the aftershocks continue. There are over 90 aftershocks and counting. Some of the aftershocks right here's one that was 7.5. And this one here was 5 miles deep. That is extremely shallow for an earthquake of that magnitude. They're going to be very destructive on the surface as the ground is going to roll like carpet. I had a gentleman explain that to me one time. He was in an earthquake and he said the ground literally rolled like you would unroll a roll of carpet. He said it was not anything fun to be in. But last night was unique with regard to the moon. Last night was known as a micro moon, and we're going to talk about what a micro moon is, and it doesn't happen very often. And last night when the micro moon was in full effect, the earthquake started. You can see February 5th of 2023, and there's the 7.8 magnitude earthquake over in central Turkey, right around the same time as the micromoon. Well, here's a coincidence that I found that you guys may find interesting. There was a micromoon last year in June of 2022. In fact, it was on June 29th. Just so happened in June of last year, there was a large earthquake also over in the Eastern Hemisphere, over here in Afghanistan, not too terribly far from Turkey. And this too was a very shallow earthquake coming in at 4 kilometers deep. That's 2 miles. Are you serious? 2 mile deep, 6.0 magnitude earthquake that also did a lot of damage in that region. This again occurred on June 22nd of 2022, right before a micromoon. And this year in 2023, there was a micromoon on the same exact day as the large 7.8 magnitude earthquake. So it makes you wonder if that was a mere coincidence. Here's a look at the Earth and the moon right now. This is a map of the solar system, and the moon is at what they call apogee, and it's at its farthest point away from the Earth. The supermoon is when the moon is at its closest point to the Earth. So it makes you wonder, could there be a stronger gravitational pull, at least in the Eastern Hemisphere, with regard to the moon and the Earth? Is it creating some sort of an anomaly? And I'm talking about this micromoon. I want to share with you guys some photos that were sent in.
No cześć, moi drodzy, widzieliście, jakie cholerne nieszczęście znowu z tym trzęsieniem? Co ci biedni ludzie zawinili? Sami widzicie, jaki ten świat jest parszywy. Właśnie przed chwilą patrzyliście na Micromoon. A tutaj spójrzcie, co się dzieje z powietrzem. Nieprawdopodobne. Temperatura troszkę poniżej zera.
I jak niesamowicie powietrze faluje, co? Identyko jak w upalny dzień w lato. Zaraz wrócimy do tego księżyca, ale tu jest fajna rzecz z tym cieniem, tutaj tym czarnym na dole, to ja coś rzucam cień. I zobaczcie, gdzie on celuje ten cień, tak? Na prawo od tamtego słupa, a tak było wcześniej. Patrzył bardziej w lewo, tak? Bliżej tego słupa. Sprawdzimy, czy się zgadza to z azymutami. Tu jest godzina wschodu księżyca, tu jest godzina zachodu słońca. Sytuacja wygląda tak. 40 minut różnicy pomiędzy księżycem a słońcem. Zawsze robimy sobie takie grafiki i spójrzcie, na początku on patrzył ten cień tak troszkę na prawo od tego słupa i zobaczcie, że to by się zgadzało z azymutami, to życie realne. Tak, najpierw patrzył tak na ten słup, troszkę na prawo od słupa. Słońce się przesuwa w prawo ode mnie za plecami i cień się przesuwa w prawo, a księżyc powinien być bliżej tego słupa. Za moimi plecami jest słońce, zachodzi pomału, jest ukryte za chmurą. Szkoda, że taka była sytuacja. No ale nieważne. I teraz patrzcie, wychodzi księżyc. Widzicie go? Bardzo blady i troszkę chmurkami przesłonięty jeszcze, ale widać, że dotyka prawie tego słupa. Co nie? Czyli tak jak widzieliśmy, ten mój cień patrzył na prawo, a księżyc jest bardziej na lewo. No nie? Tak był cień, potem tak był cień, księżyc dotyka słupa, czyli w miarę pasownie, co nie? Tak jak tutaj z tą grafiką. Tak, szanowni państwo, to popatrzmy chwilę, jak on sobie wychodzi. Zaraz pokażemy też z drugiej kamery przyspieszone. I co? Następnego dnia, czyli 6, byłem w podróży, ale mimo to zatrzymałem się na dobrej miejscówce, żeby popatrzeć na księżyc, ale pogoda się gwałtownie skiepściła totalnie i było pełne zachmurzenie i 6 nic a nic nie widziałem z tego księżyca. Także tutaj mamy nadal 5 luty. Odległość ponad 400 tysięcy, tak, najdalsze położenie, najdalej od Ziemi jest księżyc, teoretycznie, według modelu Helio. Nic się nie działo, kompletnie nic się nie działo z krawędziami, więc nie będę Was tutaj zanudzał, ale zaraz zobaczymy fajny księżyc od naszego kolegi Nate'a z Australii.
Tu mamy przyspieszone, jak on schodzi ładnie. Jeszcze chwilka i przeniesiemy się do Australii. No było u mnie dosłownie 2-3 dni przepięknej pogody. Tak jak widzieliście ładną zimę w poprzednim filmie i się znowu skiepściło. Dobra, i teraz patrzcie uważnie na tą dolną krawędź, jak ona się zniekształca, bo o co tutaj chodzi? Tu jest mocno przyspieszony ten księżyc. W ogóle Nate, że tak powiem, łagodnie spierdolił tą sprawę, tak? No ale trudno. I on się wznosi dosyć szybko, bo jest mocno przyspieszony. Tu jest zdjęcie, tak? Porównanie odległości od Ziemi. On się cały czas wznosi i cały czas ta krawędź dolna jest bardzo mocno zniekształcona. I o co tutaj chodzi? Gdyby to były warstwy powietrza takiego poziomego, to kiedy on był niżej, ten księżyc, numer 1, tak, to on powinien mieć poszarpany wnętrze też, tak, bo gdy wszedł wyżej, to na tym poziomie tak samo falował mu ten dół, ale gdy był niżej, to nie falowało mu w środku, tak, nie było zniekształceń. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi, bo ja mam problemy z tłumaczeniem. No, zobaczcie jeszcze raz. On cały czas wchodzi do góry i cały czas zniekształca się krawędź dolna, ale żadnych zniekształceń nie obserwujemy w środku, pomimo że powinny być, gdyby przechodził przez jakąś warstwę powietrza stojącego w miejscu, tak? Ojejku, to już koniec. Kochani, dziękuję bardzo. Więcej wiadomości w opisie. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam Was i zdrowia życzę i żeby jakoś było. Na razie.